Gdy trąbki bojowe rozlegną się surmy i wokół rozebrzmi już broń. W tę ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz po kręgi przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 hej.
Witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych. Zebraliśmy się tutaj przy pomniku Romualda Traugutta, aby wspólnie uczcić pamięć wszystkich tych, którzy brali udział w Powstaniu Styczniowym i przelewali swoją krew. W zimową noc z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku wyruszyły do heroicznej walki z carskim zaborcą liczne oddziały powstańcze pod wodzą swoich dowódców. Pamięci dowódców oddziałów powstańczych operujących na ziemi żelechowskiej.
Generał Michał Heidenreich Kruk, generał Aleksander Waligórski, generał Stanisław Brzuska, pułkownik Józef Jankowski-Szydłowski, pułkownik Marcin Borelowski, Lelewen, pułkownik Walenty Lewandowski, pułkownik Andrzej Adam Zieliński, pułkownik Władysław Pogorzelski, major Gustaw Zakrzewski, major Józef Lennicki, major Ludwik Bardet, major Michał Marecki, major Zdzisław Rojewski, rotmistrz Zdzisław Łaski, rotmistrz Paweł Gąsowski, Pawełek, rotmistrz Rudolf Różański, rotmistrz Adam Bertram, rotmistrz Paweł Landowski, Kosa.
Cześć ich pamięci!
Każda walna, walka zbrojna rodzi ofiary. Powstańcy tę świadomość zapewne mieli, a pomimo to poszli na śmiertelny bój, poszli z nadzieją odzyskania wolności ukochanej ojczyzny. Pamięci powstańców styczniowych, poległych i zmarłych od ran w bitwach stoczonych na ziemi Żelechowskiej. Stojąc przy pomniku Romualda Traugutta, wspomnijmy jego samego. Najpierw jako mieszkańca Żelechowa w latach tysiąc osiemset czterdziestym piątym do tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego, wojskowego, oficera trzeciego Batalionu Saperów. Później dowódcę powstańczego oddziału kopryńskiego, następnie generała. Wreszcie ostatniego dyktatora powstania styczniowego. piątego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku na stokach warszawskiej Cytadeli został stracony.
Cześć jego pamięci!
Polecamy Bogu tych wszystkich, którzy zginęli, broniąc naszej ojczyzny, którzy zginęli, oddając to, co najcenniejszego mieli, swoje życie. Za wszystkich powstańców tutaj wymienionych i tych niewymienionych. Prosimy, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie.
Drodzy Państwo, bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ta dzisiejsza uroczystość mogła się odbyć. Przede wszystkim za inicjatywę Towarzystwu Historycznemu Żelechów, Grzegorzowi Kapczyńskiemu oraz dyrektorowi Ośrodka Kultury w Żelechowie panu Michałowi Stelmachowi. Bardzo się cieszę, że ta tradycja czczenia pamięci powstańców Idzie dalej. W sto pięćdziesiątą rocznicę powstania, pracując razem z panem Michałem, zapoczątkowaliśmy obchody rocznicy Powstania Styczniowego, organizując spotkania, seminaria. Cieszę się, że zarówno w ubiegłym roku, jak i w tym roku ta inicjatywa jest kontynuowana.
Proszę Państwa, w imieniu organizatorów chciałbym podziękować również wszystkim tu obecnym, którym nieobojętna jest historia i pamięć o naszych bohaterach. Oni poszli w bój za ukochaną Polskę. Nas powinno być stać na to, żeby oddać cześć i chwałę tym, którzy ofiarę swojego życia złożyli na, ojcza, na ołtarzu ojczyzny. Myślę, że gdzieś tam na nas patrzą z góry i pewnie niejednemu zakręci się łza wokół i utwierdzi w przekonaniu, że na koniec tylko powiem, że organizatorami dzisiejszej uroczystości było Towarzystwo Historyczne Żelechów, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury. Uroczystość naszą też uświetniła młodzież i opiekunowie z Zespołu Szkół Ponadpodstawowych, Liceum Ogólnokształcącego, Szkoły Podstawowej imieniem Romualda Traugutta, harcerzy jedenastej Drużyny Harcerskiej z Żelechowa, przedstawiciele pierwszego Stowarzyszenia Kawaleryjskiego imieniem pierwszego Pułku Strzelców Konnych z Garwolina, Orkiestra Dęta O S P Żelechów pod batutą Stefana Solarczyka.
Roztańczy się pod tobą koń i razem w ordynku pójdzie do ataku, za Polskę i honor się bić. Bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć.